Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka A S G Maniaka. Dzisiejszy odcinek będzie nawiązywał do odcinka o Viper Hoodzie, ponieważ to po wyemitowaniu tamtego odcinka od was zalała mnie fala maili dotyczących tego, czy za pomocą takich oto barwników możemy również przebarwić swój szpej. I właśnie tutaj spotykamy się z teorią. Nawet i na opakowaniu pisze, że barwnik przeznaczony jest do bawełny, nylonu, wiskozy i lnu. Więc teoretycznie takie barwniki nie powinny w ogóle zabarwić naszego szpeju, który w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zrobiony jest z materiałów sztucznych typu nylon, kordura czy też poliester. Przeszukując światy internetu, wielu innych ludzi również próbowało przebarwić swój szpej zrobiony z sztucznych materiałów i jednak im się to nie udało i powiedzieli po prostu do nas prosto, że tego nie da się zrobić. Ale co nam szkodzi? Dostałem od Was tyle zapytań, że w dzisiejszym odcinku specjalnie dla Was jednoznacznie odpowiemy sobie, czy za pomocą takich barwników można barwić szpej. Dobra, moi drodzy widzowie, tak więc do naszych testów będziemy używali kilku rodzajów materiałów, jak i kolorów, czy też w ogóle kamuflaży. Mam tutaj chociażby taki plecak w C B, który jest zrobiony z nylonu. Mamy tutaj chociażby taką oto kaburę uniwersalną. Ponownie również nylon, jednak tutaj widzimy jakże piękny, sprany troszeczkę multicam, może chociaż i to da się będzie radę właśnie było przefarbować. Mamy tutaj również i ładownicę M F H w flektarni, ostatnie, które mi zostały, również nylon, czyli ponownie sztuczny materiał. Mamy tutaj taką oto ładownicę, ja ją nazywa, nazywam narzędziówką, ponieważ zawsze w, w niej noszę jakieś tam narzędzia. Ponownie, nie, teraz nie nylon, tylko poliester, niech będzie trochę różnicy. Mamy również coś większego, czyli belgijskie kamo, belgijskie pasoszelki, ponownie zrobione z nylonu. I do takiego testów, jak to wszystko wyjdzie, mamy tutaj kawałek materiału zwykłego flektarna, osiemdziesiąt procent bawełna, dwadzieścia procent poliester, czyli do testów to powinno się zabarwić, chociaż w jakimś stopniu. I oczywiście juta, bo gdyby nie juta, tego odcinka bym raczej nie robił, ale Vipera trzeba ulepszyć, jutę trzeba dorobić, barwniki doszły, więc trzeba korzystać. Tak więc te dwie rzeczy do testów, na nich będziemy się wzorować, jak to barwienie powinno przejść. A tutaj zobaczymy, czy w ogóle w jakimkolwiek stopniu ten nylon i ten sztuczny materiał się przebarwi. Tak więc zapraszam do oglądania.
Dobra, po trzydziestu minutach gotowania dodajemy dwie łyżki soli kuchennej na każdy litr kąpieli. Ja tutaj mam, nie wiem, z cztery litry, tak więc trochę tych łyżek trzeba będzie dać. A potem następne pół godziny gotowania. No i potem wyjmujemy, suszymy i zobaczymy, co z tego wyszło. Tutaj sobie zrobiłem taki super ekstra obciążnik, bo po prostu niektóre rzeczy postanowiły sobie troszeczkę wypłynąć. No ale niech będzie. Po dwóch dniach gotowania, mieszania, solenia i suszenia przyszedł czas na wyniki. Tak więc nie pozostaje mi nic, jak pokazać Wam, co z tego wyszło. Dobra, moi drodzy widzowie, tak więc na mojej taktycznej kanapie tu wszystko ładnie pokażemy. Mam, zaczynamy od materiałów testowych, czyli naszych próbek. Tutaj mamy e, Flecktarn, osiemdziesiąt procent bawełny, dwadzieścia procent poliester. Czy się zmieniło? Jak najbardziej. Kolor to po, po prostu ściemniał, stał się bardziej oliwkowy, to za chwilę już pokażę. E, chociaż tak jak się spodziewałem, do końca się całe nie zabarwiło, więc no, wyszło to jako tako, że trochę się zmieniło. Ale pamiętajmy, to jest materiał testowy, który nie jest w całości zrobiony sztuczny, a ma osiemdziesiąt procent bawełny. Tutaj mam naszą jutę, którą sobie zrobiłem do mojego gili, tak więc wszystko wyszło bardzo fajnie, tutaj widać. Mam nadzieję, że wy też widzicie, że kolory jakoś nie kłamią. Jest taki oliwkowo, khaki można powiedzieć, więc wyszło tak, jak chciałem. Tak więc nasze testy wyszły jak najbardziej ok. A teraz przejdźmy do tego, po co powstał ten cały odcinek, czyli do najliczniejszych w świecie testów, czy można zabarwić szpej. Zaczynamy od ładownic M F H, od naszej polskiej narzędziówki i od jeszcze kabury. Mam nadzieję, że wszystko widzicie jakoś ładnie w jednym kadrze. E, tak więc no, jak sami widzicie, na pierwszy rzut oka dosłownie nic się nie zmieniło. Ewentualnie W Z stała się tutaj może troszeczkę bardziej ciemniejsza, bardziej oliwkowo-zielona. W każdym razie naprawdę nie widać różnicy po tym całym wysuszeniu. E, tak więc no, nic się dosłownie nie zmieniło. Chociaż rzepy jak najbardziej zrobiły się o wiele bardziej zielone. To, to, to rzepy są jak najbardziej o wiele bardziej e, oliwkowe niż były wcześniej. No ale czy rzepy nas obchodzą? Nie, obchodzi nas cały szpej. Tak jak mówiłem, tutaj mamy, jeśli się nie mylę, poliester, tu mamy nylon i tu mamy nylon. E, ładownica M F H, Flecktarn.
Rzepy mamy super ekstra zielone. Sami widzicie, taki kolor powinien być taki fajny oliwkowo-zielony, no bardziej oliwkowa, ciemna oliwka powinien wyjść. Rzepy się pięknie nam zabarwiły. No a szpej jaki był, taki jest. Dosłownie się nic nie zmieniło. Tak więc no jak było, tak też jest. Sami możecie to zobaczyć i sami to, mam nadzieję, dobrze widzicie. Tylko rzepy się zmieniły, no i tyle. Kabura, multicam jak multicam, pasy zmieniły trochę swój kolor. Bardziej takiego, czy ja wiem, czy to był kojot, czy coś, na troszeczkę bardziej ciemniejszy w każdym bądź razie. Tutaj dosyć fajnie widzimy różnicę. Tutaj mamy rzep, który był dawno temu, a tutaj mamy właśnie nasz oliwkowy, który się zabarwił. Na tym coś po prostu musiało stać i widzimy po prostu fajnie różnicę, że barwnik zabarwił nasz rzep, ale nie udało mu się zabarwić tego ani w ogóle z całej reszty, która była zrobiona z nylonu. Tak więc, moi drodzy widzowie, tutaj fajnie widzicie tą różnicę. Taki jest oryginalny kolor, taki jest zabarwiony kolor. No a tak naprawdę rzepy nas, tak jak mówię, nie obchodzą. Tutaj też się zmieniły rzepy, mamy piękne zielone rzepy. Tutaj też mamy piękne zielone rzepy. W środku troszeczkę jest inny kolor niż na zewnątrz. Ale myślę, że to sam już nie wiem. Chyba po prostu tutaj był mniej używany, a z zewnątrz się po prostu zjechał, zjechał już wcześniej, więc tak naprawdę tu nie ma żadnej różnicy. Różnicy. Multicam jak był, tak też i multicam jest. Różnicy nie ma żadnej. Tak więc przechodzimy teraz dalej. Następną rzeczą jest oczywiście nasz pas belgijski. On był zanurzony ledwo na dziesięć minut, więc w nim dosłownie się nic nie zmieniło, ponieważ po prostu nie zmieścił mi się do garnka i go po prostu sobie darowałem. Aczkolwiek, o dziwo, nie wiem jakim cudem zmienił tutaj swój kolor. To coś było takie jaśniejsze, prawie że jak nasza W Z i o dziwo to stało się ciemniejsze. Ten cały taki dziwny, ciemny, zielony stał się troszeczkę jeszcze ciemniejszy. Nie wiem jakim cudem, no ale niech tak będzie. On był tylko na dziesięć minut, reszta była robiona zgodnie z opisem. Całą godzinę się gotowała, po trzydziestu minutach sól dodana, potem wypłukana, wysuszona i dopiero to wam chciałem pokazać. Tak więc dwa dni mi to całe zajęło. Na ten pas nie patrzymy, on był robiony tylko na chwilę, bo jednak się nie zmieścił. No i ostatnia rzecz, największa, plecak. Czy coś się zmieniło? Cóż, te sznurki, o ile się nie mylę, na pewno oliwkowe nie były, ale się stały. Tak więc mamy tutaj właśnie oliwkowe sznurki. Rzepy na pewno takiego koloru nie miały, więc robiły się jak najbardziej bardziej zielone. No i tak naprawdę to chyba jedyna różnica. Oczywiście kolor leciutko, leciutko, bardzo mało, prawie że niewidoczny, troszeczkę ciemniejszy, jak tak patrzę na to, jak wyglądał wcześniej, ale tak naprawdę różnicy żadnej nie ma. Tak więc, moi drodzy widzowie, myślę, że na tym można skończyć ten odcinek, ponieważ, no, powiedz sobie szczerze, że odpowiedziałem na wasze pytania i mam nadzieję, że więcej pytań tego typu nie będę miał, że Stilgar, czy można zabarwić szpej. Mam nadzieję, że ten odcinek wam pokazał, że szpeju po prostu zabarwić się nie da. I zostaje nam tylko jedna rzecz. Taka jest, moi drodzy, prawda. Tylko spray. Tylko spray. Ja mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej wam się podobał. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.